Co to za piramida Cheopsa za mną? Proszę Państwa. Nie, to nie budynek Luwru, ani sztuki nowoczesnej. To pierwszy na świecie sklep D J I-a, w którym można kupić fajne kamerki i drony. O, jeszcze mamy jakiś ziomków z Polski tutaj. Co ty to robisz? Znamy się?
Panie, masz pożyczyć złotówkę?
<laughs> Mam. Ale muszę, tą ostatnią złotówkę odłożyłem właśnie, żeby kupić nowego Pocketa trójkę. Bo ta kamera nie radzi sobie w ciemności. Tak jak ja wiesz, jak twoja była, ona się bała ciemności, potem musiał z nią jakiś inny chłopak spać, żeby... żeby się nie bała.
Wszystkie moje były i moja, moja rzeczywista.
No i co? To jest ten salon, tutaj można sobie popatrzeć, jak wyglądają części, z których są zrobione drony. Zobaczcie, na ścianach mamy wystawy, takie przekroje techniczne, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo prosto. Zobaczcie, jakie tutaj mamy piękne wnętrze. Arytmetyka, geometryczne kształty, zobaczcie, prostota. Troszeczkę pachnie Applem, szaro, białe, tak jakbyśmy byli na jakimś statku kosmicznym, rzeczywiście, futurystycznie. Co o tym myślicie? Stoły troszeczkę przypominają nam Apple'a, ale nie, są marmurowe, są bardziej takie białe. Tu jest troszeczkę nowocześniej niż klasycznie. Tu praktycznie nie ma drewna, zobaczcie. To jest ta nowa kamerka, piątka.
对，包 括 像它有超级夜景跟人物跟随哦，
Widzę, że ma większy ekranik tutaj. 人物跟随呢？它是怎么跟随呢？
就你可以这样子锁定人物，然后开始拍的话，它会一直，对，它这是会一直把主体物放在这个画面里面的。
焦点是它，是这个意思吗？O, proszę bardzo. No, czyli ma jeszcze fokus dodatkowy ta kamerka teraz. Mimo że nie ma obrotowej szyjki, to może cyfrowo namierzyć faceta, którego nagrywamy. Na przykład tutaj w tym przypadku Pawła. Taka kamerka kosztuje już dwa tysiące sześćset w Chinach. Czyli tniemy na pół i mamy polską cenę. I tutaj mamy akcesoria. Tak, i problem jest, żeby kupić tego Pocketa trójkę, właśnie ten vlogowy.
个呢，只能预定，要两两个星期左右，就是全款预定。
No i nie. No i problem z tą Pocketem trójką jest to, że nie można jej zamówić w wersji podstawowej, bo tak dużo ludzi chce je kupić i kupiło, że oni nie nadążają z produkcją, tylko sprzedają te droższe.
对，但是套装的话，就东西会更多一点。
No i jak się kupi tę podstawową wersję, to nie ma mikrofonu, ale ja już kupiłem dwa mikrofony od D J I, więc po co mi trzy mikrofony? Jeżeli na oficjalnej stronce zamówimy, to trzeba będzie czekać ponad miesiąc. No. Co ten D J I jeszcze tutaj ma? Oczywiście Roniny, czyli stabilizatory do kamer poważnych. Takie widziałem już na filmach. Rzeczywiście w Chinach się używa Ronina. A wierzcie mi, że w produkcjach filmowych nie będą używać bubla, więc jeżeli można użyć ekwiwalent japoński, to będą używać ekwiwalent japoński na pewno. Tak jak na przykład kamery wszystkie się używa Sony w wielkich filmach. Tylko Sony, nie widziałem jeszcze innej firmy, żeby używali. No i tak, drony. Drony najlepsze na świecie są oczywiście D J I.
Pierwsze miejsce na świecie. Są inne firmy tutaj w Shenzhenie. Na przykład chyba się nazywa na HiPod czy jakoś tak. Ale one nie są tak dobre jak na przykład D J I. No i możemy zobaczyć, że D J I ma ogromne możliwości, jeżeli chodzi o unoszenie rzeczy do góry. I przykładem tego jest na przykład T sześćdziesiąt, taki traktor latający. Tak jest, to jest wóz do spryskiwania, używany w rolnictwie. I zobaczcie, on wcale nie jest leciutki, ale pozwala mu to, żeby udźwignąć sześćdziesiąt kilogramów, czyli potrafi troszeczkę unieść. Ogromny dronolot. Coś pięknego. I one są tutaj na wystawie. Zobaczcie, są mniejsze modele. T dwadzieścia pięć, również używany w rolnictwie. Tutaj, patrzcie, kamera profesjonalne. Od razu jak wchodzimy do salonu, widzimy, że D J I pokazuje, że współpracuje z firmą Hasselblad. No i Hasselblad jest taką dobrą firmą, rozpoznawalną na świecie, więc D J I pokazuje, że no, my tutaj nie robimy jakiejś bubly, gramy razem w piłkę z Hasselbladem. Tak jest. I zobaczcie, tutaj pokazują nam, jak drony są wykorzystywane do spryskiwania w rolnictwie, jak to działa. No i zobaczcie, D J I nie szczędzi na ekranach, na monitorach. Każdy ma swoją multimedialną wystawę. Można też z nimi polatać. Zobaczcie. A tu mamy pokój do latania dronami. Zobaczcie, oddzielony szkłem. Tu mamy nawet, zobaczcie, tu mamy przegrodę ze śmigieł zrobionych drona. Bardzo ładnie to się prezentuje. No i nowe modele, tak? I nie tylko model. Zobaczcie, jeden już jest sprzątnięty. D J I Mini cztery Pro, chyba tego może nawet kupimy. R trzy S, widzę, ma porządną, podwójną kamerę. I to jest chyba ten najbardziej krzykliwy w ostatnim czasie. Trójka Pro chyba, Mavic.
嗯，mini 四是有全向避障的，就是它会自己去躲避障碍物。
A, tak.
对，但 mini 三是没有。
No i tak, czym się różni? Zobaczcie, ta czwórka Pro, dosyć dobra cena. Zobaczcie, za chyba siedemset siedem tysięcy już możemy kupić z trzema bateriami, bo trzeba mieć trzy baterie, bo jak kupisz jedną baterię, to tylko on ci poleci dwadzieścia minut, nawet nie podążysz podejrzeć sąsiadki. Nie dlatego kupuję, ale... Ale nie.
Nie no, będzie ci się lepiej kręciło wideo na OnlyFansa.
No właśnie, z lo...
A ty co na YouTube'a robisz? O, sorry, sorry.
A wiesz, wiesz jak to jest? Z lotu ptaka. Dokładnie. Idę.
Orła już.
No w moim przypadku skowronka, no ale w twoim przypadku może pelikana. Słuchaj. No i tak, to jest ten, zobaczcie, ptaszek Mini cztery Pro. On jest o tyle przyjemny, że jest malutki. Zwiewa go, ale ma ten system automatycznego wykrywania przeszkód, więc jak będzie się chciał nam wrąbać drzewo, to się zatrzyma i te drzewo krąży. Mniej więcej o to chodzi, że ma automatyczne wykrywanie przeszkód. Uważam, że lepiej mieć taki joystick niż ten z ekranem. Z jednej strony, no niby to fajnie, że masz ekranik i nie musisz patrzeć przez telefon, ale z drugiej strony Ten ekranik dużo waży i jeszcze musisz go ładować.
如果去到很多，比如说风大，然后高海拔的地方，需要用到这种大一点的。
这比较携带的。大一点的。
mini 不怎么抗风，在城市里面飞的会比较多，但这个就会更抗风。
我这吃得清了，但是我nie kopiemy tutaj bitcoinów, to się nam ładują baterie, zobaczcie. I to są baterie do różnych, są o różnych wielkościach. Tutaj zobaczcie, jest do Mavica trójki Pro, do Avata, do Era trójki. Zobaczcie, jak to jest fajnie zbudowane. Tu mamy takie przełęcze, zobaczcie, drutki, które nam blokują, żeby ten dron nam nie wleciał w machę. No bo Paweł tu jest też z nami. I tu pokazuje nam na ekranie, ta czerwona pętla, to znaczy, że tu mamy przeszkody. I on daje nam alarm. Nie możemy tam latać. Problem jest z tym, że on nie wykrywa szyb. Czyli jeżeli się wrąbiemy w szybę, to już tylko jest nasza wina. Bardzo szybko reaguje. Szybciej niż ja na rozstanie z moją byłą. Bo trochę to potrwało, jeszcze to trwa. No i tak, teraz będziemy skręcać. Zobaczcie. Tam dron już alarmuje nas czerwonym światłem, widzicie? Że latamy w jakichś strasznych warunkach, nie powinniśmy tu być. Oczy, oczy. Halo. I zobaczcie, ja już naciskam, żeby on tu do nas przyjechał, żeby ze mną się uderzył na czołówkę, ale nie pozwala, bo wykrywa te druty. Jedynie ma problem ze szkłem, więc tak jak twój stary, ma problem troszeczkę ze szkłem. No i taki samolocik poleci pięćset metrów do góry. Czy to dużo, czy to mało, odpowiedzcie. A już taki Maverick, który jest profesjonalny, z powiększeniem, z teleskopowym nagrywaniem, on już może pojechać kilometr do góry. dziewięć razy, dwadzieścia osiem razy, trzy razy powiększenie, więc macie taką różnorodność. No i co? Pani mówi, żeby nie kupować tego małego drona, jeżeli będziemy latać jakieś góry, gdzie jest dużo wiatru, bo może go po prostu zwiać. Bo jest malutki i leciutki. Jak już profesjonalnie podchodzimy do tematu, to bierzemy takiego Mavericka czy Era trójkę S. Aby się nudził, to wiesz, poderwij laskę jakąś. Tam jest jakaś jedna. Weź tam poderwij ją.
啊，你你要看那个包 的 大小。
Dla ciebie nie ma takich jak zajęte. Metr dziewięćdziesiąt?
帮你。
Tak, zobaczcie, to jest torba na tego y, trzy S.
对，这个 放 玉三跟Air 三 S 都
Nie jest aż taki duży. No i taki już kosztuje osiem tysięcy. No ale to jest, naj, no to jest najlepszy Messerschmitt, jaki tu mają. To jest jak pierwszy raz Amerykanie zobaczyli Messerschmitta odrzutowego. To jest takie coś, jak przychodzisz z zwykłego dronu na Mavericka. Tak, no ja myślę, że kupię tego. Jeżeli kupię, zobaczymy, bo może warto pokazywać jakieś widoczki w Chinach. Na razie kupujemy tylko Pocketa trójkę i zobaczymy, co z tego YouTube'a będzie. Ale widzę, że fajne komentarze piszecie, więc lecimy do przodu i będziemy się unowocześniać. Trzeba się modernizować. Zobaczcie, pani jest na tyle miła, żeby nam pokazać, czy taka torba mi się zmieści w plecaku. Stawiamy taką torbę. Słaby pomysł, no. Troszeczkę za mało miejsca.
可以在手掌上直接这样飞。
我知道，但是它的作用是在哪里呢？
呃，就是比如说像一些生活的记录啊，就取代你的这个相机，但它可以飞起来，它可以跟着你来拍。
主要是Jak nie mamy operatora kamery, to możemy sobie kupić takiego w formie małego samolocika.
Już jest bardzo tani. Zobaczcie, możemy kupić za trzy tysiące pięćset cały zestaw. Nieźle. Ja będę kupował tą kamerę Pocket trójka, bo ona jest rewelacyjna, jeżeli chodzi o vlogowanie. Naprawdę ma bardzo fajny obraz, namierzanie. Naprawdę dobra kamera, zobaczcie. Super jakość. Jedyny problem jest z tym, że może ta szyjka się urwać. O wiele lepsza niż ta, którą teraz używam. Tutaj mamy dron, zobaczcie. O innym designie i o innym sterowaniu. Tu mamy joystick. Zakładamy takie gogle V R, A R. Proszę bardzo. Lecą na oczy. I co? Patrzymy z pierwszego rzutu F P S-a. Oglądamy lot naszego drona. Bardzo fajna opcja. Znaczy może nie dla każdego. Tak, zobaczcie, czyli ten Maverick, on używa właśnie tą kamerę Hasselblad, która jest szwedzka, nie niemiecka. Pomyliłem się, przepraszam ogromne. Dopiero od dwa tysiące dwudziestego roku zaczęły współpracować z naszym D J I-em. Wcześniej on robił tylko swoje drony. Dopiero D J I w dwa tysiące dwudziestym roku po-, połączył siły z Hasselbladem i teraz jest taki ogromny. Tu można już robić fotki ziaren piasku na księżycu. Maja. A się duszy losy da. <laughs> Tak, zobaczcie, tutaj są zdjęcia, które robią tym tyranem właśnie. O.
Ja widziałem te zdjęcia.
Jakie tu rzeczy mają. O, czy to było wykorzystane w misji Apollo jedenaście? Chyba tak. Chyba tak. Czyli nie było sfałszowane. A co myśleliście? Co myśleliście? Tak jest. O, tu jest kamerka Hasselblad. dwadzieścia dwa miliony pikseli. O kurde. No, tam jakiś Armani ją obsługuje. No naprawdę fajna wystawa. I dziwię się, że taka firma właśnie z Chińczykami chce robić takie rzeczy. Wyszliśmy ze sklepu i stare babcie oczywiście tańczą tutaj w miejscu publicznym. Ale co bardziej ciekawe jest, że drony sobie tańczą. Zobaczcie, stworzyły taką tęczę, aurę. Zorza dronowa. Zobaczcie, jak drony spadają w dół, jakby to był jakiś wodospad, przesada. No coś niemożliwego. No i takie widoki mamy dosyć często tutaj w Shenzhenie. Drony sobie latają, tańczą, synchronizacja, coś pięknego. No i zobaczcie, na drugim piętrze jest specjalna taka duża sala, otwarta przestrzeń po to, żebyśmy się nauczyli, jak latać. Jak kupisz tu u nich drona, to możesz sobie za free uczyć latania na górze. Coś takiego chyba jak Apple'u, że kupisz u nich iPhone'a czy Maca, to możesz przyjść na darmowe lekcje. I tak wygląda pierwszy salon jednej z najsłynniejszych chińskich firm, D J I. Gigant, jeżeli chodzi o technologię, no i najlepsze drony na świecie. Wiadomo, Xiaomi chyba jest bardziej rozpoznawalna, no ale jeżeli chodzi o drony, to na świecie numer jeden właśnie jest D J I. Zobaczcie, ile jest wyjść, nie? Którym wyjściem mam wyjść? Którymkolwiek, jakoś się znajdziemy. No chyba się nie znajdziemy. A, B, C, D, E, G, F, E, człowieku.
No i co? Zima do nas zawitała. Mamy też posła, wysłannika z północy. Dzień dobry, Paweł.
Witam serdecznie.
Czyli w Pekinie jest
Zajebiście zimno.
niepalmowo. Jeżeli miałbyś porównać klimaty, pekiński, shenzheński, który bardziej odpowiada twojej skórze?
Zostaję tutaj póki co. Do dwudziestego szóstego.
Do szóstego. Ale lato też jest nieprzyjemne tutaj, bo jest bardzo...
Za gorąco, no.
Tak jest. Tu jest ostatnia nocka w twojej celi codziennie. Bo byłeś w paru miejscach w Chinach. Na pewno.
Co mi się podoba?
Tak, jak oceniasz Shenzhen?
Od jednego do dziesięciu bym powiedział?
No dwójkę dobrą, nie dajesz.
Nie no, z osiem bym powiedział, siedem, osiem.
Chyba tak. Było dwa, dwa przystanki, tak?
Nie no, na jedenastka, zobacz, gdzie my jesteśmy.
O kurwa. No nie, no może dla widzów chociaż nagramy. Nie no, tak po żydowsku teraz, nie wiem.
Na przystanki jest kurwa sens.
No dwa przystanki naprawdę ciężko. Naprawdę już się włącza hymn polski, ja słyszę jeszcze Polski. Nie, nie ma sensu.
Żeby to z happy endem jeszcze było, to tak.
Dokładnie, zobaczcie. U nas w metrze jest specjalny wagon klasa premium, to znaczy biznesowa. I można sobie jechać w lepszych warunkach, tylko trzeba zapłacić trzy razy cenę. Skanuje się specjalny kod już w środku metra i przechodzimy do klasy biznesowej. I uwaga, nawet metra w Chinach mają klasy biznesowe. Oczywiście nie wszystkie, to jest taka specjalna linia. Jak chcemy właśnie w komforcie sobie pojechać w metrze, nie kisić się jak ogórki kiszone, nie stojąc, w fajnym siedzeniu, tak jak właśnie w pociągach, to kupujemy sobie klasę premium. Czyli teraz wiecie, dlaczego się płaci za biznes klasę. Bo... O, Paweł. Trzeba było zapłacić. Płaci dwa razy.
Leciał, chodź, chodź.
Okej, dobra. Udało ci się? Jak biznes klasa?
Zaje... Zajebiście, akurat.
Tak, zobaczcie, mamy jeszcze pana, który chciałby sobie zrobić z nami zdjęcie. 我不帅的是，就这样吧。Zobaczcie, oglądają YouTube'a nielegalnie tutaj w wagonie metra. Zobaczcie, jakie to są przestępstwa.
Zdjęcie nie... Zdjęcie sobie...
Tam jak się właśnie na biznes klasę patrzą, mamy taką przegródkę. Oni patrzą tam ze ślinką, kurczę, byśmy pojeździli sobie tą biznes klasą, ale musimy z obcokrajowcami się tutaj tłamsić.
Dawaj tutaj, za mną od razu.
那个商务舱是多少钱？
我也不知道，你会讲中文啊？
你也不知道吧？我不会讲中文，我就是不会，他跟我说的是三倍价格，就是那个服务的，但我不知道是一个真的三三倍还是什么。
你讲的是哦，好像是是三三倍哈。
明白了。你们是哪个国家的？
我们是中国的，是China。
嗯，啊，是吗？China，哦，在中国吃的习惯吗？
吃的习惯。
嗯，吃的习惯。
嗯。
有钱。
你是网红吗？
我不是网红，我是网黑。
啊。
嗯，对呀。
波兰。
啊，我我先走了。哎呦，哎，拜拜。
拜拜。
Tak. Jesteśmy teraz w restauracji Lanzhou Lamien i Paweł wybrał akurat to danie, które każdy białas zawsze wybiera. No wiadomo, nie, nie oszuka się koloru krwi, tak?
Janga.
Lianga. I zobaczcie, że w tych restauracjach jest bardzo tanio, czyściutko, bo to są muzułmanie, oni są bardzo czyści. Zazwyczaj to są ludzie z regionu Gansu albo Qinghai, czyli daleki zachód Chin i oni mają super kuchnię, bardzo smacznie, czyli jak nie możecie znaleźć McDonalda, nie szukajcie, idźcie do Lanzhou Lamien. Będzie taniej, czyściej, zdrowiej i smaczniej. Dobrze mówię?
Tak, tak.
Tak, tak. Poland, muszę Chyla. Chyla nie uciąłem, Poland myją. D D D. Pamiętam, że jak przyjechałem do Chin i na stołówce już się nam trochę znudziło, chociaż ciężko, żeby się to znudziło, bo naprawdę było dużo dań, to chodziliśmy zawsze na Lanzhou Lamien. I mam kolegę z Francji, który tak samo, on tylko mnie zawsze ciągnął na Lanzhou Lamien, na te kluski z Lanzhou. I na pewno słyszeliście słowo ramen. Ono przyszło właśnie od lamien, czyli od ciągnących się klusek. La to ciągnąć, a mien to kluski. Oprócz tego można jeszcze zamówić pierożki tutaj. Oni specjalizują się oczywiście w produkcji klusek, bo to jest zachód północny, uwaga. I na północy jedzą kluski, nie ryż, tak jak wszyscy myślą, ale dodają ryż, dlatego żeby ludzie z południa też mogli zjeść u nich w restauracji. Takie dostosowanie się do klienta. Na ścianie mają pokazany proces, jak ciągną te kluski. La mien, nie ramen, tylko la mien. To właśnie przeszło z Chin, bo kluski wymyślili Chińczycy, a nie Włosi. Albo Japończycy. Bo w starożytnych czasach Chiny to była taka Forum Romanum, jeżeli chodzi o Azję. To oni wymyślili dużo rzeczy, tam proch, wiecie, drukowanie, banknoty i tak dalej. I tak samo właśnie przez to, że oni mieli taki wysoki rozwój kultury, szczególnie za panowania dynastii Tang, to ta ich kultura rozprzestrzeniła się na cztery strony Azji. A najwięcej właśnie do Japonii, Korei i Wietnamu, które to do dzisiaj prawie używają ich znaków. Japonia jeszcze używa, Korea już prawie nie, znaczy oni mają swoje znaczki, ale jak ktoś chce jeszcze w słowniku znaleźć, na przykład moje nazwisko pochodzi z jakiego znaku, to mogą to znaleźć. Tak samo i w Wietnamie. W Wietnamie, w wietnamskim języku jest bardzo dużo słów z języka chińskiego, jak na przykład rząd, zhengfu, tam nie wiem, jest jakoś podobnie.
szesnaście tysięcy kroków.
No i co, w takiej restauracji oczywiście zupka wchodzi. To jest rosołek, słony bardzo. Tak jak myślałem, słony i z białym pieprzem. Szczypta szczypiorku chińskiego, cebulki. I mm, wyciąga się. Zobaczcie, na stół wjechały właśnie tutaj nasze kluseczki z kartoflem i wołowinką. Oczywiście papryka komponuje całość. Do tego wchodzi naprawić ostrość ten sos. Mhm. 你是深圳的，可以啊。对。
Dla Pawła jest za mało jedna porcja i zamówił sobie drugą. A tutaj masz ostry sos.
Nie. Nie, ja to nie, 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 mój żołądek tego nie zniesie.
Jeszcze poprosiłem o chińskiego hamburgera. Roujiamo. I muo to jest ta bułeczka. I oni zazwyczaj ją pieką na oleju. Razem z tymi dodatkami. Znaczy bułkę oni zatapiają w oleju. I mówię, panie, daj mi zimną bułkę, niegotowaną, nie pieczoną, tylko prosto, oryginalną. Jak Bóg przykazał. O, w środeczku mamy cebulę, <laughs> oczywiście. Mi się cieszę. Jak jest cebula, to się cieszę. Mięsko i papryka. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Dobra, no. Nie najlepsze. Bo się różni od tego rodziamo, wiesz, tych niemuzułmańskiego.
Nie za sucha bułka?
To jest słuchaj. Tutaj kluski są droższe niż ryż. Dlaczego? Bo kluski trzeba robić ręcznie. I pan mówi, że nawet jak jeden przyjdzie gościu, to jedną porcję zrobi dla takiego klienta też. Nie będzie wybrzydzał, że o kurczę, mało klientów jest. No i płaci się o dwa juany, czyli złotówkę więcej. I tak, pan jest z regionu Qinghai. To jest jeden z największych prowincji wewnętrznych w Chinach. I tam też się robi właśnie kluski. Tam jest bardzo zimno. Qinghai to jest jakby zielone jezioro. I pan jest właśnie z grupy etnicznej Hui. Nie mylcie z tym drugim. Chińczycy są monogamistami, ale tutaj mniejszości narodowe nie wszystkie idą za tym systemem. Mają swoje tradycje. Na przykład jest jedna mniejszość narodowa w Yunnanie, w której to kobiety mogą mieć wielu partnerów oficjalnie, wielu mężów. Tak jest. Wymierająca tradycja, ale jeszcze istnieje. Jeżeli pamiętacie tą mapkę, którą wam pokazywałem, ile kosztuje żona w poszczególnych prowincjach, to właśnie Qinghai tam była jedna z tańszych. No i tam akurat to się zgadza, że ludzie mniej zarabiają i żony mniej kosztują. Nie zawsze tak jest, ale tam akurat się to zgadza. Bye bye. Naprawdę smacznie. Kurde, jak się, jak znudziłeś się chińskim jedzeniem, to idź do Lanzhou Lamian.
Chyba zrozumieli, że nie kłamiesz, bo zjadłem trzy porcje.
I no, no. Mi się wydaje, że ty słowami to nie pokazywałeś, tylko empirycznie, jak najbardziej.
Czynem.
No i taki odcineczek do Was przygotowałem o dronach, bo jak jesteśmy w Shenzhen, to trzeba wspomnieć o D J I-u. To jest najważniejsza firma w tym mieście, tak jest. High-tech, hardware, elektronika, ale jak możemy zacząć w ogóle rozmowę, jeżeli nie wspomnimy o D J I? Najważniejsza firma, firma, która odniosła największy sukces na arenie międzynarodowej i to nie ma żartów. Tak, jest Huawei, który robi światłowody, telefony, komputery, ale on nie robi tych wszystkich rzeczy najlepiej. W swojej kategorii on nie jest najlepszy.
W tych kategoriach, który uczestniczy, też nie jest najlepszy. D J I w dronach jest numer jeden. D J I w swojej kategorii jest najlepszy. Jeżeli chodzi o drony, to jest bez dwóch zdań. Nie ma jakiejś innej firmy, która mogę powiedzieć, że jest chociaż w jednej trzeciej tak dobra, znana jak D J I. Poza tym drony jeszcze powrócą do nas, będą szybować nad naszymi filmikami, to więc będziemy się o nie obijać. Mam nadzieję, że nie śmigłami bezpośrednio, bo to jest trochę niebezpiecznie. No i co? Kupiłem też drona. Tak jest. Więc będziemy na pewno szybować dalej. I jak pojedziemy w te piękniejsze regiony Chin, bo też jest taki plan, to już zobaczymy to z lotu ptaka. Dzięki ogromne, że wytrwaliście. dwa tysiące dwudziesty piąty rok to, to nasz rok, więc dajemy, lecimy, lecimy, jak te drony. Będziemy latać. Hmm. Lepszego porównania już nie znajdę. No dobra, wszystkiego najlepszego w nowym roku.